Korzystając z uroków naszej tajnej lokalizacji, stwierdziłem, że nakręcę jeszcze raz, bo już jeden taki film jest, jak zbudowałem naszego Forfitera, którego widzicie tutaj. Auto nazywane Forfiterem ze względu na to, że ma napęd na 4 koła. Tak sobie wymyśliłem. Także jak widzicie, jest to Volkswagen Transporter 2012 rok. Z tym najmocniejszym, znaczy nie najmocniejszym, a najbardziej niezniszczalnym silnikiem, czyli dwulitrówka 140 koni. Aczkolwiek tutaj jest zrobiona mapa, że jest silniejszy, więc sprytniej tym się jeździ. Jak widzicie, bazą był blaszak L1H1, czyli najkrótszy i najniższy. Bryła nam się podobała takiego auta, więc nie chcieliśmy żadnego jakiegoś tam wynalazka w postaci dłuższego auta, aczkolwiek przydałoby się to miejsce. No ale zrobiliśmy tak, jak zrobiliśmy. Pierwsze, co zrobiliśmy, to wymieniliśmy koła na felgi stalówki DOC. Założyłem opony Ateki, troszeczkę w większym rozmiarze, aniżeli są homologowane, bo jest 215 na 70. Oryginalny taki homologowany rozmiar to jest 215 na 65. Chcieliśmy troszeczkę podnieść auto. Te opony są 4 cm większe na średnicy, więc auto nam się podniosło o 2 cm do góry. Tutaj zamontowałem kangura z przodu, bo już od dawna chciałem mieć takiego kangura. A pod spodem tutaj stalowa płyta. O, i piesek <laughs> leży. Tu jest stalowa płyta pod silnikiem, żebyśmy mogli sobie spokojnie gdzieś tam jeździć po bezdrożach. Tutaj widzicie, wstawiliśmy okno z jednej i z drugiej strony. Taka dobra rada z mojej strony. Okno otwierane montujemy z tej strony, nie montujemy z drugiej strony w drzwiach, a zaraz Wam powiem dlaczego. Jesteśmy z drugiej strony auta, jak widzicie, tutaj jest okno takie stałe, nie uchylane. Uchylane jest z tamtej strony. A teraz zobaczcie dlaczego. W momencie, kiedy sobie zamkniemy te drzwi, idziemy spać i chcemy zostawić uchylone okno, w każdej chwili ktoś, tu mamy klamkę, tu mamy zabezpieczenie, w każdej chwili każdy jednym ruchem dłoni jest w stanie wejść do środka. Tutaj możemy zostawić uchylone okno na całą noc. Nikt tam nic nam nie wlezie, nic nie otworzy, bo nie ma dostępu do niczego. Także taka dobra rada.
Po wymyśleniu już, co chcemy mieć na dachu, zaprojektowałem bagażnik, który wykonany został z cienkościennej stali, z profilu zamkniętego, już z uwzględnionymi miejscami na halogeny, bo chcieliśmy mieć te halogeny, czyli jeden z przodu, po bokach mamy dwa halogeny, a żeby dojeżdżając gdzieś tam po ciemku w lasie móc sobie oświetlić wszystko i zobaczyć po prostu, gdzie zaparkować. Także bagażnik jest malowany proszkowo, od 3 lat nie ma na nim krztynki rdzy, używaliśmy go non-stop. To jest drabinka Frontrunnera. Po kilku latach niestety już się rzuciła na nią korozja, muszę to odświeżyć. Tak jak mówiłem, na bagażniku korozja się nie pojawiła, niestety na drabince się pojawiła. To takie na patencie mocowanie do naszej torby, aczkolwiek pracuję tutaj nad projektem jakiegoś bagażnika na tylną klapę. Jak widzicie, bagażnik został zaprojektowany, żeby był solar. I tutaj taka płyta, do której możemy mocować wszystkie nasze szpargały, które tam sobie chcemy mocować. I w tym przypadku jest to blacha z wyciętymi otworami, jak widzicie, do mocowań, ale też osłania od słońca. Także jak widzicie, w zasadzie nie mamy odkrytego dachu, więc auto tak nie cierpi na słońcu, znaczy my nie cierpimy na słońcu. Potem normalnie możemy chodzić. I tu mamy zamontowaną markizę. Zaraz pokażę, dlaczego tak, a nie inaczej. A tutaj te tematy się zmieniają. Mamy tutaj mocowany jeszcze zbiornik na paliwo. I też mamy zamontowane okno z wentylatorem, które naprawdę robi robotę ze względu na to, że jest na pilota i nawet gdzieś tam wyskakując do sklepu można sobie je uchylić, żeby po prostu auto się tak nie nagrzewało. Jak widzicie, takie trochę są ścięte narożniki, żeby to było bardziej opływowe, nie generowało jakiegoś tam szumu za dużego. Trochę tego szumu generuje, ale nie jest tragicznie. Najwięcej generuje szumu chyba markiza, która jest przykręcona też do tego bagażnika. Zaraz Wam pokażę, dlaczego jest przykręcona do bagażnika. Mówiłem już o tym w innych odcinkach, ale jeżeli ktoś nie widział, to dzięki temu, że tutaj mamy przestrzeń, to powietrze spokojnie przelatuje i w momencie, kiedy mamy rozstawioną markizę, to wiatr jej nie podrywa do góry, a po drugie, te ciepłe powietrze, które jest pod markizą tutaj, ono nie wlatuje za bardzo do auta, tylko sobie tam gdzieś leci. Więc dwa w jednym.
Kiedyś mieliśmy zamontowaną bezpośrednio tutaj na rynience, to wiatr nam po prostu ją wywrócił aż na drugą stronę za auto, jak był taki dosyć mocniejszy wiatr. Tak jak mówiłem, 3 lata temu było to robione przeze mnie wszystko, więc sprawdza się, nic się nie rozpadło, także nie jest źle. Mamy tu dwa fotele. Jeden jest obrotowy, tamten jest na stałe, nie jest obrotowy ze względu na tą zabudowę. Tutaj mamy z ciężarówki gdzieś tam na szrocie wykręcone te właśnie karnisze, czy jak to się nazywa. Także tutaj mamy firaneczki, które możemy sobie zasłaniać, żeby było ciemno. Jak widzicie i słyszycie, jest włączony wentylator, okienko dachowe z wentylatorem, ma moskitierę. Sterowane jest takim pilotem z wszystkimi informacjami, co i jak, kiedy włączać. Także leżąc sobie na łóżku możemy to zamykać albo otwierać, jeżeli nam jest za gorąco lub za zimno. No i teraz patrzcie, to bałagan jest, bo to jest samochód, którym jeździmy i używamy. To nie jest instagramowy samochód, w którym tutaj stoją kieliszeczki. W zabudowie mamy lodówkę 40 litrów. Naprawdę polecam taką lodówkę ze względu na to, że jesteśmy w stanie do niej napchać bardzo dużo, w przeciwieństwie do takich lodóweczek 50-litrowych z drzwiami. Tam się nic nie mieści. Tutaj mamy szufladę na szpargały, a tutaj mamy pod spodem kuchenkę. Oczywiście każdy centymetr jest wykorzystany, tu trzymamy jakieś tam łyżki, coś tam, coś tam. Wiadomo, w tak małym aucie trzeba korzystać z każdego centymetra. Tutaj mamy szufladę, w której tam wozimy sobie jakieś szpargały do gotowania. Tu pod spodem mamy zbiorniki na wodę. Dwa zbiorniki na wodę po 20 litrów. Dodatkowy zbiornik mamy z tyłu pod łóżkiem. Mamy tutaj kawałek zlewu, na którym coś tam ogarniamy, zmywamy i tak dalej. Panel sterowania elektryką uproszczony na maksa, czyli mamy tutaj włączenie Webasto, czyli podajemy prąd na Webasto, ładowarka, pompa wody. Ostatni przycisk jest to włączanie separatora akumulatorów. Akumulator jest pod fotelem, drugi jest tam, więc możemy sobie z silnika po włączeniu ładować ten akumulator, aczkolwiek rzadko tego używamy, bo solar produkuje tyle, ile trzeba, przynajmniej w takim okresie letnim. Cała elektryka jest tam schowana za fotelem. Na tej szafce jest tam regulator solarny 10-amperowy, bo przy takim panelu nie potrzeba w ogóle nic więcej.
Mamy tam też przetwornicę, skrzynkę bezpieczników i tak dalej, i tak dalej. Także wszystko jest tam schowane. Tutaj pod fotelem pasażera mamy Webasto, które jest w stanie grzać do przodu i do tyłu. To jest dosyć istotna informacja, bo jak jest bardzo zimno, to sobie nastawiamy, żeby dmuchało nam tutaj do tyłu, na łóżko, wiadomo. A jak nie jest bardzo mocno zimno, to ustawiamy do przodu, żeby to powietrze tam się wychładzało trochę na tych przednich szybach. Po prostu nie będzie nam tak gorąco. Webasto 2 kW w zupełności wystarcza na taki gabaryt auta, jest tutaj jak w piekle. Także proponuję kupno Webasta z pilotem, ażebyście mogli sobie z pozycji leżącej zmieniać temperaturę, tudzież wyłączyć całkowicie to ogrzewanie, nie? W suficie mamy dwie listwy LEDowe, które mają opcję świecenia na biało, tudzież na czerwono. Bardzo się to przydaje, jak jest bardzo ciemno na zewnątrz, zapalamy sobie czerwoną lampkę, która nie oślepia nas. Wyskakując z auta też nie jesteśmy oślepieni tym światłem. No i chyba tam insekty trochę mniej do tego lecą, ale to jest info niepotwierdzone. Ale naprawdę dobrze jest mieć taką lampeczkę, którą tylko, tylko daje poświatę w aucie. Jeżeli chcemy wskoczyć, nie wiem, coś sobie zabrać i wyskoczyć, wtedy nie jesteśmy oślepieni i wyskakując z auta nie musimy się przyzwyczajać do ciemności, która jest na zewnątrz. A haczyków, nie żałujcie haczyków. Tak samo budując campervana, gdzieś zostawcie sobie przewody wyprowadzone, tak jak tutaj mieliśmy wyprowadzony gdzieś tam przewód, był schowany. W momencie, kiedy dokładałem okno dachowe, potrzebowałem zasilanie, przewód miałem przygotowany. Dalsza część naszej zabudowy są to tutaj dwie szafki zamykane na zamki, wszystko jest zamykane na zamki. Zamki są takie malutkie, chromowane, nie są te takie większej średnicy, srebrne, bo one są naprawdę nic nie warte. Chromowane o średnicy, już Wam powiem jakiej. Wyciągam z szuflady miareczkę, przykładamy miareczkę, więc mamy 20, powiedzmy 5. 25 z tą całą obwódką. Te srebrne są dużo większe, bo są chyba 35, więc nie bierzcie tych srebrnych. Jeżeli macie ochotę, to bierzcie takie chromowane. Używamy ich od 3 lat. One się nie zacinają, w przeciwieństwie do tych srebrnych. Także naprawdę warto jest kupić coś dobrego. Tutaj mamy, wiadomo, jakieś tam miejsce na graty. Tutaj dołożyłem taką półkę z aluminium i jak widzicie, mamy kupę miejsca na jakieś ręczniki, na inne rzeczy, a w takim samochodzie miejsce jest na wagę złota.
Jak widzicie, tutaj mamy kawałek blaciku. Po odsłonięciu kuchenki, on jest na prowadnicach. Siedząc tam na fotelu, można tutaj spokojnie sobie coś tam postawić, czy kubek, czy talerz. Dodatkowo mam tutaj taki blat na kolanach, który po rozłożeniu tej podpórki tutaj ma takie swoje miejsca. Po włożeniu tego blatu w te otwory na podpórkę, zobaczcie, mamy naprawdę dużo miejsca na jakieś tam gospodarowanie, czy siedzenie przy kąpie, czy gotowanie. Oczywiście ten blacik, jeżeli nam przeszkadza, zamykamy, to dalej się trzyma. Także prosta i tania koncepcja. No i teraz łóżko, z racji tego, że auto jest króciutkie, łóżko musi być rozsuwane. Wymyśliłem to w ten sposób, żeby to łóżko się rozsuwało. Nie chciałem tutaj łóżka tego rock and roll, które się składa powiedzmy w taką kanapę z oparciem. Nasza ta gąbka, która jest tutaj, jest luzem, ze względu na to, że potrzebujemy jak najwięcej miejsca na przechowywanie gratów. Zobaczcie tutaj, tutaj jest listwa, listwa w listwę, także jak widzicie, to się wysuwa. Tu jest zrobione w ten sposób, że profil wchodzi w profil, z drugiej strony jest dokładnie tak samo i dzięki temu, że mamy nóżki zostawione szeroko, mamy tutaj szufladę 60 na 60, w której naprawdę dużo gratów nam się mieści. Dodatkowo mieści się nam nasz kibelek, plus jeszcze jakieś pierdoły. Z tamtej strony łóżka, od tyłu za chwilę Wam pokażę, też mamy bardzo dużo miejsca na graty. Łóżko rock and roll, gdyby to było, ma ten tak cały tutaj stelaż pod spodem. Niestety wtedy jest mało, mało miejsca na swoje bagaże, graty, cokolwiek tam chcecie, krzesełka. Jak już jesteśmy z tyłu auta, łóżko wygląda w następujący sposób. Podczas projektowania łóżka przewidziałem miejsce na stolik i jak widzicie, stolik jest podczepiony tutaj pomiędzy profilami. To już mówiłem w naszych poprzednich filmach. Nie zabiera nam w ogóle miejsca, także warto też przewidzieć miejsce na stolik czy na krzesełka. Krzesełka mamy za duże, więc za bardzo nie da się ich tu postawić w pionie, no bo łóżko jest po prostu za niskie. To mamy jeszcze taką ukrytą szafkę na różne graty. Ja używam to po prostu na jakiś tam sprzęt ratunkowy, części zapasowe, klucze i tak dalej. A tutaj mamy nasz prysznic, czyli wyjście wody do prysznica.
A prysznic mamy zwinięty tutaj, znaczy kabinę prysznicową. Jeszcze zanim kabina prysznicowa, to mówiłem o tym w poprzednich filmach. Warto tutaj zamontować taką lampkę, jakąkolwiek lampkę, która będzie Wam oświetlała tył auta, bo jeżeli będziecie się pakowali po ciemku, to naprawdę usprawnia i pomaga. Prysznic używaliśmy taką rozkładaną kabinę, co się ją podrzuca do góry i się rozkłada. Po pewnym czasie zmieniliśmy na to, co wykombinowałem tutaj. Tamta kabina jest jak najbardziej ok, żeby postawić czy toaletę w niej, czy właśnie brać prysznic. Problemem jest tylko wiatr, który potrafi ją tam rzucać po całym polu, na którym sobie bierzemy prysznic, tudzież załatwiamy sprawę na toalecie. Ja wykombinowałem coś takiego, że kupiłem materiał, tutaj go przymocowałem. Jak widzicie, w zasadzie jednym ruchem ręki mamy już opuszczony. I teraz patrzcie. Bierzemy tutaj, tu mamy taki haczyk, odczepiamy rzepę, haczyk zaczepiamy tutaj, idziemy do narożnika, tak samo mamy haczyk, haczyk zaczepiamy z drugiej strony tutaj i mamy kabinę prysznicową, jak widzicie, o wymiarach 100 na 100. Ona ma tutaj mocowania na dole, gdzie też możemy sobie ją zamocować do podłoża. Jest naprawdę tu dużo miejsca. Zobaczcie, ile tutaj jest miejsca. Nie wiem, czy to widać, ale naprawdę bierzemy sobie komfortowo prysznic. Nic nam się do tyłka nie przykleja. Po zakończonym prysznicu idziemy do narożnika. Tu mamy przyszytą rzepę. Przyczepiamy to. Bierzemy drugi koniec. Lecimy tutaj i tak samo mamy rzepę, przypinamy. Jak materiał się dosuszy, rolujemy go, przypinamy na rzepy i zapominamy. Na koniec powiem Wam o ostatniej modyfikacji, którą podpatrzyliśmy u kolegi w samochodzie. Jest to przyklejona dodatkowa uszczelka dookoła drzwi pod spodem. Drugi kawałek jest tutaj z przodu.
I naprawdę ta modyfikacja robi robotę, bo posłuchajcie, jak się drzwi zamykają. Nie jak blaszana puszka, tylko jak marka premium. A w czasie jazdy jest naprawdę cicho, nie słychać opon, nie słychać wiatru. Rewelacja. Dzięki, że byliście w tym odcinku z nami. Mam nadzieję, że pokazałem Wam rozwiązania, o których nie wiedzieliście, to już wiecie. Wykorzystajcie sobie do woli, macie jakąś tam wizję. Warto jest przerabiać takie auto, bo naprawdę nie kosztuje to worka pieniędzy. Można to zrobić dużo, dużo taniej niż jakieś tam super auta, a dalej czerpać przyjemności z podróżowania gdzieś tam na dziko i tak dalej. Także dzięki, że byliście w tym filmie, trzymajcie się i do następnego.